Dzień czwarty. Zobaczcie, jaka pogoda. Ja nie mogę. Od samego rana w tej słonecznej Hiszpanii pada. No zobaczymy. Mieliśmy dzisiaj jechać na zamek, na takie wzgórza, żeby całą Barcelonę z góry zobaczyć, ale jak to wyjdzie w praktyce, to się okaże. Na razie siadam do pracy, odpalamy laptopa, śniadanko, książeczka i lecimy. Dobra, idziemy do Maćka i do Natalii. Z pół godzinki z buta, jakoś z 25 minut może. Coś koło tego. Lecimy do centrum, bo nie ma co siedzieć w domu, przestało w domu. Nie ma co siedzieć w hotelu. Przestało padać. Idziemy dzisiaj zwiedzić dzielnicę Ghotic i idziemy zobaczyć kamienicę Gaudiego. Wszystko jest w centrum, blisko siebie, więc będzie ok. A wieczorkiem od 21:30 idziemy na pokaz fontan. Będą światełka i tak dalej. To zobaczycie, to wam pokażę. A później dzisiaj, bo dzisiaj jest czwartek. Dzisiaj jest czwartek, 23 sierpnia, to zaczyna się Merce. To, co wam cały czas powtarzam, będą koncerty, będą zabawy, różne atrakcje. Cała Barcelona ma się bawić. Mam nadzieję tylko, <laughs> że pogoda dopisze i nie będzie dzisiaj padać wieczorem. Chociaż nie zapowiadają. Ale pomimo tego, że padało, jest bardzo ciepło. Jest 22 stopnie. Idę w bluzie, ale tak naprawdę zaraz ją chyba zdejmę. Więc no, widzimy się później i zobaczycie dzisiaj też kawałek pięknego miasta. Nie, pył taki odgarniał, nie? Właśnie dojechaliśmy do centrum. Idziemy zobaczyć kamienicę Gaudiego, więc zaraz je wam pokażę. A tam za drzewami, teraz stąd nie widać, jest wielkie wzgórze. Tam. I na samej górze jest zamek. Więc jak mi się uda to złapać, to wam zaraz też pokażę.
Tam w oddali jest ten zamek, co wam mówiłem. Słabo go widać, bo to jest kawał drogi, ale cudowny jest. Naprawdę. Jutro tam będziemy, to wam pokażę widoki, jakie są na miasto stamtąd. No to witam was przy pierwszej kamienicy Gaudiego. O, ale jest ładna. Całej jej nie ujmę w kadrze, ale jest cudowna. Naprawdę. Patrzcie na te wzory w ogóle, jakie są. Trochę taki krzywy domek przypomina. Bo tu na filmie nie widać, ale jest taka pokrzywiona troszkę. Casa Batlló Gaudi. A teraz będę mógł wam powiedzieć jedną różnicę pomiędzy hiszpańskim a katalońskim, który tutaj jest. Po hiszpańsku przeczytamy to Casa Museum Amatller przez J, Amatller, a po katalońsku będzie Amatller. To jest rzecz, którą mi tłumaczyli na samym początku, że podwójne L, jak czytamy po hiszpańsku, zmienia się w J, a tutaj w katalońskim zostaje takie, jakie no czytamy po prostu jako L, nie? No, teraz idziemy sobie deptaczkiem w dół i zobaczymy, dokąd dojdziemy. Patrzcie, jaki ekskluzywny H&M. Jak ładnie wygląda cały budynek tutaj tego. W ogóle ładne budynki tutaj są wszystkie. Tam jeszcze Messi. Tutaj właśnie skąd przyszliśmy, stamtąd, o, to była cała ulica jakichś sklepów Guessa, Tommy'ego Hilfigera. No taka chyba najbogatsza ulica tutaj w Hiszpanii. Fuh, w Barcelonie. Nie w Hiszpanii, w Barcelonie. Patrzcie, kurde, no na złoto wszystko. W środku to jak pałac wygląda. Zaraz wejdziemy, to wam pokażę ze środka. Fajne wejście, fajne. Słucham? Czekajcie, ja tu tylko... Natalia, pomachaj swojemu tacie, jak cię ogląda. Powiedz, że go kochasz.
No właśnie widzę, ty. Widzieliście kiedyś mięsożerną mewę? To ona właśnie tutaj gołębia pitala. Tu sobie leży. Tu leży, opatrzcie. Szok. Mięsożerne mewy tylko w Hiszpanii. A my jesteśmy na głównym placu, na którym byliśmy 2 dni temu, pod bankiem Banco de España. I idziemy do dzielnicy Ghotic. To jest w tamtą stronę, na dół. Sobie pewnie coś tam zjemy. O! Ale balkon. Ale w ogóle kamienica ładna. Okej, wchodzimy do dzielnicy Ghotic. Dzielnica ta, większość uliczek i budynków powstała tutaj od między XIII a XV wiekiem. Byliśmy już w tej dzielnicy 2 dni temu, ale nic wam o niej nie opowiadałem. Pomiędzy XIII a XV wiekiem właśnie zostały te uliczki, ta dzielnica budowana i została bardzo zaniedbana. I w latach, już nie pamiętam, które to lata były, ale w XX wieku została poddana takiej konkretnej renowacji, odbudowie, wyczyszczeniu tego wszystkiego. No i od XX wieku zaczęli tutaj z powrotem uczęszczać turyści. Dzielnica jest naprawdę cudowna i dzisiaj wam trochę więcej chcę jej pokazać niż w pierwszym filmiku. Pogoda się zrobiła ładna, jak rano padało, to tak teraz widzicie, świeci słońce. No, a my lecimy się przejść, może później znajdziemy coś do jedzenia tutaj fajnego jeszcze. Ale kurde, no, robi się naprawdę cudownie. Zaraz odwracam kamerę i wam pokazuję. Barceloński lumpik. Przepraszam was. Idę zobaczyć, co tu dalej. No, ciekawe rzeczy tu można znaleźć. Patrzcie tą bluzę w ogóle.
To jest Bazylika Świętej Marii tutaj. Wzniesiona w XIV wieku. Była budowana od 1329 roku do 1380. Już nie pamiętam, który tam był dokładnie rok, ale do lat 80. XIV wieku. O, teraz to pewnie nic przez to słońce nie widać, ale zaraz pójdę w cień. Jest to kościół gotycki, postawiony w stylu gotyckim, znaczy bazylika, tak? Postawiona w stylu gotyckim. Tą wieżę, co przed chwilą widzieliście, to jest na samym środku. To powiem wam, robi wrażenie też, robi wrażenie. Widać, że te kamienie, to wszystko już swoje lata ma. Zaraz ją obejdziemy z innej strony, jeszcze pokażę inne ujęcia. A my idziemy w kolejną tutaj uliczkę właśnie. Okej, jesteśmy z drugiej strony, patrzcie, to jest właśnie ta wieża, o której mówię. Ale ładnie. I wszędzie knajpki. Zaraz do którejś właśnie usiądziemy, tylko szukamy, żeby było coś troszkę tańszego. Patrzcie te uliczki. Żeby coś było troszkę tańszego, żeby sobie zjeść za kilka euro. Serio? Właśnie szukamy dalej restauracji, żeby zjeść sobie na zewnątrz i patrzcie, jakie uliczki. I wszędzie mają na balkonach jakieś kwiatki, palmy nawet. Za taki obiadek, za karę tutaj z fryteczkami, za winko i za gazpacho wyjdzie około 12,50 euro. 13,50 euro. Więc chyba nie jest źle. O, shot. Co?
Idziemy właśnie do parku, w którym już byliśmy. Kupiliśmy sobie po piwku. Wszystkie piwka takie małe, o 330. No, Maciuś się rozpił przeze mnie. Maciuś nigdy nie pił piwa. To teraz już zaczął pić Heinekenki. Wyjdę na alkoholika jakiegoś, a cała rodzina to ogląda. Wstyd, nie? Nie no, jedno piwko. Pogoda ładna się zrobiła. Znowu z 26 stopni, czy 25. Słoneczko wyszło, w tych uliczkach trochę ciemniej. Też piękne te uliczki są wszystkie. O, chodźcie tędy. Patrzcie. A to nie widać nic. Ale uliczka ładna. Sztos. Tu na ścianie są takie książeczki, które można sobie poczytać. Patrzcie. Wszędzie na balkonach mają te ogrody sobie robią. Wszędzie są rośliny tak naprawdę. Ale ładnie. Będę to chyba <laughs> powtarzał przez cały wyjazd. Ale ładnie, ale naprawdę jest cudownie. Cudownie jest.
Hola, E, A, C, A.
Jesteśmy przed fontanną. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo tutaj jest scena.
Hola, O, O.
Przygotowują się do Merce.
Hola, E, A, C, E, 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 Hola, O, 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 O,
Merce, do Merce. A tu jest fontanna. Zaraz zobaczycie filmik z góry, bo tam właśnie idziemy. No cudownie, nie? W całym parku są, kurde, palmy.
O, O, E, A, hola, O, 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 E,
Ja mam fizia na punkcie palm.
Cudownie.
Tu, tu, hola, sí,
Cudownie. Będę to powtarzał przez cały wyjazd. Jest cudownie. Naprawdę. Szok, jak to jest ładnie. Złota fontanna. Piękny widok. Naprawdę. Zobaczycie później jeszcze, bo już wychodzimy z tego parku, lecimy na metro. Lecimy na metro.
Hola,
Zobaczycie
hola, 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 A, C,
po prostu filmy z drona z tego parku i z okolicy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jedziemy właśnie na festiwal fontann. Tutaj proszę. Jakaś... Nazywa się Arena. Co to jest, to ja do końca nie wiem. Może jakaś hala sportowa? O, jest młyn, nie? Jest młyn, koreczki. I teraz pytanie, czy ze względu na to, że się zaczyna Mercè, czy po prostu tutaj są koreczki, bo tutaj nas jeszcze nie było, ale policja wszędzie stoi.
Właśnie, to wam od razu mogę nawiązać. Chodźcie tędy, że tutaj nie ma policji krajowej, tylko Katalonia ma swoją policję. Mają po prostu swoje oddziały tutaj. To nie są oddziały narodowe. No. A my idziemy właśnie nad te fontanny. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Ale jest ruch naprawdę duży. Już widzieliśmy w parku, że się zaczyna. Zobaczymy, jak to będzie tutaj. Słabo widać tam z tyłu. Tam jest wielki ten zamek, co wam pokazywałem wcześniej. I droga. Kurde. Właśnie jedziemy do góry. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. No. I zaraz będzie pokaz fontan. Już za 40 minut jakoś. Więc czekamy. O Jezus, trochę oglądamy. Trochę oglądamy. Przygotowujemy się. Będzie sztos, będzie sztos. Jeszcze patrzcie, jaki widoczek. Na całe miasto. Może nie na całe, ale słabo to widać po cienku. Tu jest główna droga, tam jest na górze zamek. Kurczę. No więc tak, od marca 2020 roku fontanny nie działają. Oczywiście nie sprawdziliśmy informacji i przyjechaliśmy, wierzyliśmy, że będą. Tak czekamy, czekamy, 21:30, nic się nie odpala. Czekamy, 21:40, nic się nie odpala. Wchodzimy na neta, patrzymy informację, a tam informacja, że od marca 2020 z powodu pandemii fontanny są zamknięte. Znaczy zamknięte, nie działają i nie ma pokazów. No coś niesamowitego. A zawsze we wrześniu właśnie na to La Mercè były połączone z festiwalem fajerwerek i laserów, bo tak też było napisane na stronie. No bardzo żałujemy. Widoczek świetny, ale te fontanny chcieliśmy zobaczyć. No. Dobra, lecimy na miasto, może coś tam się będzie działo. Chyba że też wszystko pozamykali i się cały festiwal nie odbywa. O matko. Wiecie, co jest najlepsze? Jadanie w takich lokalnych barach. Pizza tam, leci meczyk.
Nie w jakichś restauracjach po nie wiadomo ile siana, tylko taka pizka 5 euro. Można sobie ładnie zjeść, posiedzieć, wychillować wieczorkami. Pod palmami. Kurde, czego chcieć więcej? Więc no, pojechaliśmy sobie do parku, gdzie rozkładali scenę. Miał być jakiś koncert. Myśleliśmy, że chociaż posłuchamy muzyki, bo na wszystkie koncerty tutaj trzeba się zapisywać teraz. A tu godzina 23. Park zamknięty. Nic się nie dzieje. Nie wiem, trafiliśmy chyba w zły rok, kurde, z tym Merce i z tą całą zabawą, bo ani fontanny, ani nic, po prostu nic nie jest otwarte. Znaczy nic nie działa, o tak, bo na fontanny tam nie ma żadnego wejścia, ale kurde, nic nie działało. Nie wiem. Tak się właśnie zastanawiamy, gdzie iść, ale chyba jedziemy do hotelu po prostu i no i jutro coś wymyślimy, bo nie ma co. Knajpy jeszcze pootwierane, ale wszystko inne zamknięte. Żadnej zabawy tutaj za bardzo nie ma. Więc no, miało być Merca, a jest gówno, no. Po prostu. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje kompletnie. Dobra, my chyba spadamy do domu. Jeszcze do domu, do hostelu. Się jeszcze z wami pożegnam później. Jeżeli coś będzie ciekawego, to jeszcze dogram. I tyle. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie kolejnego odcinka. Podrzucam wam jeszcze ciekawą końcówkę, gdzie się znaleźliśmy. No, zapraszam was na mojego Instagrama, podrzucę go w opisie. Wyniki konkursu podam jutro. Wylosuję z tych osób, co się zgłosiły. No, a ja wam jeszcze raz dzięki za oglądanie i widzimy się następnego dnia. Buenas noches.
Did you have to play that part that you were dodging all the time, and now you still did stay? Well, since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your tender hair and the way you like the dress. Want you coming over? Stop making a fool out of me. Why don't you come?